Cześć, tu Droddo, jak widzicie. Droddo, do, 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 do. Na pewno nie, znowu nie widzicie. Dobra. No to, to jest mój drugi odcinek, jakby kamera, jakby prędkość obrotów, czy cokolwiek zacinałoby, komentarze są od tego. No to dzisiaj przejdziemy do tutorialu, jak ułożyć y, Snake'a. Rubik Snake, ja mam różowy. Yy, no. <laughs> Dostałem go, chodzi jakoś. Tu mam, dostałem go w szkole, taki suchy jak drewno. Zobaczcie, jaki jeszcze falisty, kurczę. No. No to yy, zacznijmy od yy, ułożenia pierwotnej, yy, no, pierwotnego stanu. Ło, ło. Czekajcie, bo z tym się ciężko obraca, łatwiej się układa zdecydowanie. <clears throat> Więc to właściwie nie wymaga algorytmów, tak jak to jest w kostkach Rubika, czy tam w czym innym. No i teraz tak, żeby ułożyć taką yy, kulkę jak przed chwilą, czyli tak, takie coś. Yy, taką kulkę jak przed chwilą była oczywiście. No patrzcie, to trzeba najpierw <clears throat> zrobić, o kurczę, dobra. Najpierw trzeba zrobić takie coś. No. Yy, yy, stop, stop. Zaś się pomyliłem. Tak. No i teraz to jest podstawa układania tego snake'a. No i teraz trzeba zrobić tak. Odkręcić to. I to trzeba przekręcić tak. O, żeby było taka dziurka. I robimy tak. I mamy drugą. Teraz tak. Teraz właśnie ważne jest to, żeby kręcić w tą stronę, tak. Tak jak jest to zapadnia. To jest bardzo ważne teraz. Robimy takie ruchy. Teraz takie ruchy.
No i teraz zostało najtrudniejsze, ciężko to włożyć. I taka kulka gotowa. Jak nie y, zapamiętaliście, nie umiecie, to pokażę jeszcze raz, albo sobie cofnijcie filmik. Dobra. No to trzeba zacząć od tego, że trzeba zrobić tak. I teraz robimy tak. No, ciągle tak. Tak, o. Jak widzicie na kamerze. What? Aha. Nie tak. Tak. Nie, nie, nie. To, to. To musicie sobie przewinąć. Ten snake jest... Fu! Nie da się go... Nie da się nim obracać, to jest takie drewno. W środku wygląda tak. I całość wygląda fajnie. Służy jako... O proszę. Ej, dwójka się zmieściła. O, taka ciężka. O, piątka nawet się zmieści, patrzcie. Jak ładnie stoi. Ale pyrka raczej już nie. Pyrka się będzie mieścić tak. Albo jak już to tak. No to cześć, to by było na tyle. Hello! To był Droddo. No i cześć.